Chodź. O, mistrze pedały już poszły, 10. godzina, albo się wycofały do lasu szpiegować dalej, albo poszły do domu, bo mama zawołała pewnie na kolację czy coś. Gówno. <laughs> Ty, ale cały wieczór człowieku darły pizdę. Za oszołomy. O, płaczę, że dostałem list od jakiejś Nataszy, ale nie wiem. Pierwsze słyszę, jeszcze go nie widziałem, a słyszałem, że go podarły z zazdrości, bo Anka musi mieć kolejnego tego sponsora dla swojej czwórki dzieci, co im się nie chce robić. Znaczy nie, w sumie młoda coś tam robi, a reszta to pewnie w chuja wali. Ciekawe, czy to złapie ten oprysk, czy chuja. Po co to pada? Ktoś wie, po co to pada? Bo ja nie. Ja już przed drzwiami stali, już tego, ewakuacja, <laughs> kurwa. Sranie w bani, cioty, kurwa, za menelskie. Ale się ładnie zielono zrobiła. O, znajomy ten, co pojechał do Włoch, mi powiedział, że mi nagrał robotę, mówi gdzieś tam na Litwie elektryka, <laughs> a te pedały mi mówią, nie przyjdziesz do nas spać, to zapomnij o robocie. A jeszcze coś tam nawijali o prostytutkach, nie prostytutkach, kurwa, ćpaniu. Mówię, a no, już wiem, skąd się wszystko wzięło. Już wiem, poczekam sobie jeszcze tylko jakieś, ile? 5 godzin. Będzie wszystko jasne. Niestety, niestety, jak się trafi na bandę kurew, to już tak jest. Nic z tym nie zrobisz, żebyś się nie jak starał. Wychodzi na to, że poważniej od KNWP i chuj. Nic więcej nie zrobisz z tą hołotą. Freja, pada deszcz, zostaw, daj spokój sobie z tymi burakami, jutro przyjdziesz. Chodź.
No, opowiadał, kurwa, pierw za 500, później 300, później 200, a później, kurwa, sama przychodziła i za darmo. <laughs> Co za kurwa. Na chuj takie rzeczy ludziom opowiadać, ja nie wiem. A nie takie się nasłuchałem, gorsze. Chodź, zostaw już to. Nic tu nie znajdziesz, ci mówię. Ty jeszcze szukasz. Nie ma tam nic, zostaw. Loda! Bardzo ładnie. A ten jest na miejscu już spalony praktycznie. Bardzo ładnie. O, się wszystko spierdoli. Nie ma co. Piękna sprawa. A to będzie piękne. Będę siedział sobie obserwował, jak się wszystko rozpierdala. Aj. Jeszcze tylko mnie czeka ewentualnie jedno mega wkurwienie. Ej chuj. I po ptokach. Chuja widać. Chodź, idziemy. O, mistrz dziś ten kurwa pokazywał mi ostatnio szafę na ognisku. Zasilanie, parę esów, parę różnicówek. Ja tak tołkuję i tołkuję, bo ty, no ja robiłem takie rzeczy i robiłem sterowanie, kurwa, do różnych maszyn, także no mnie tu nie zaskoczysz czymś takim, bo ja to widziałem, robiłem. Ale mistrz Krzysio przecież <laughs> gdzieś tam, kurwa, naskakuje, a ja pierdolę. To mnie bawi, kurwa. Bawi mnie to w chuj. Ale to już tak chyba będzie, to już nic nie zmienisz, to pociotkostwo, pedalstwo. Człowiek, który nie ma zielonego pojęcia o niczym, ma gdzieś tam ciotkę, wujka i będzie miał, kurwa, a ty człowieku zapierdalasz, uczysz się, kurwa, masz pojęcie, masz ten i gówno. Bo się okazuje, że nawet twój braciszek, kurwa, ci podkłada kłody i chuj ci w dupę. Kolega ważniejszy. Takie życie, kurwa. Nie, Frajson?
Staś to się mógł wynieść, kurwa. Stówę z portfela od matki. Ale ładnie zielono. Tylko chłodno trochę. Ale to kwiecień to jeszcze może być. O, teraz z fatkiem będzie straszył. Grubas przyjdzie, piła, kurwa, moją, moją, moją. Ewa, ty bomba. <clears throat> Ten to zachodzi bardziej jak autobus na zakrętach. Nie mogę z tymi ciałami. <clears throat> No ruchy, kluchy. Ech, rekordowy czas, 10 minut. Chodź. Działkę sobie odrolnij. A.
Chodź. Ta, Maciuś chciał mnie zasponsorować, <laughs> kurwa. Ja pierdolę, zżygam się niedługo. Chodź. See ya.